Jest z nami trener Wojciech Stawowy. Witamy.
Dzień dobry.
Panie trenerze, na początku poprosimy o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
Uważam, że mecz stał na dobrym poziomie, pomimo tego, że nie wpadły w dzisiejszym meczu bramki prawidłowo zdobyte, bo te nieprawidłowo padły. To mecz się mógł podobać. To był mecz dwóch zespołów, które niewątpliwie będą się liczyły w walce o Ekstraklasę. To było dzisiaj widać. Zresztą ja i Ł K S, drużynę, którą prowadzę, i Arkę od samego początku stawiałem w roli faworytów. Mecz miał różne momenty. Były momenty lepsze w naszym wykonaniu, kiedy mieliśmy przewagę w posiadaniu piłki, w kreowaniu gry. Były też takie momenty, szczególnie między pięćdziesiątą a sześćdziesiątą piątą minutą, kiedy Arka nas bardzo mocno przycisnęła i ba-, była bardzo groźna, jeżeli chodzi o stałe fragmenty gry. Ale generalnie w mojej ocenie mecz dwóch naprawdę dobrych zespołów i typowy mecz na remis z szansami zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie i z dobrymi momentami po jednej, jak i po drugiej stronie, jeżeli chodzi o grę.
Dziękuję. Mamy trochę pytań przesłanych przez redakcję Ł K S Fans. Pierwsze pytanie. Pierwszy raz Ł K S zremisował w tym sezonie. Czy jest pan zadowolony z tego wyniku?
Każdy wynik, kiedy się meczu nie przegrywa, trzeba szanować. Punkt na ciężkim terenie jest bardzo cenny. Jeżeli by przyjąć taką strategię, że mecze u siebie się wygrywa, a na wyjazdach remisuje, to gdyby tak było do samego końca, to awans jest pewny i gwarantowany. Dlatego tym bardziej się cieszę z tego punktu, z tego względu, że to nie było łatwe spotkanie, rywal wymagający, ciężki teren, a poza tym Ł K S-owi zawsze ciężko grało się tutaj w Gdyni, a dzisiaj, powtarzam raz jeszcze, mieliśmy naprawdę dobre momenty w tym meczu i z tego się po prostu cieszę. Punkt jest bardzo ważny, cenny i trzeba się z niego cieszyć.
Drugie pytanie. W drugiej połowie drużyna była bardzo cofnięta. Czy taki był pomysł na ten mecz?
No nie uważam, żeby drużyna była bardzo cofnięta. Myśmy oczywiście przyjmowali ataki Arki. Tak jak powiedziałem, był taki moment między pięćdziesiątą a sześćdziesiątą piątą minutą, kiedy faktycznie Arka mocno przycisnęła. Myśmy mieli wtedy taką, można powiedzieć, lekką zadyszkę. Trudno nam było wyjść z własnej połowy, ale potem się to w miarę upływu czasu normalizowało i myśmy też mieli takie momenty w drugiej połowie, które były groźne i niebezpieczne dla rywala. Myśmy mieli swój plan na ten mecz, taki jak praktycznie na każdy, żeby grać ofensywnie, grać do przodu, kreować grę, utrzymywać się przy piłce i przez większość spotkania ten plan był realizowany. Wiadomo, że są w meczu zawsze momenty słabsze i takie też mieliśmy w tym dzisiejszym spotkaniu.
Trzecie pytanie dotyczy zawodnika. Szansę debiutu dostał Romanowicz. Czy jest pan zadowolony z tego występu?
Bardzo jestem zadowolony. Chcę Kubie tutaj serdecznie pogratulować bardzo udanego debiutu. To był dla niego pierwszy mecz. Krótko z nami trenuje, a naprawdę wszedł w trudnym spotkaniu, w trudnym momencie i wywiązał się w stu procentach, w stu procentach ze swoich zadań. Także gratuluję mu i cieszę się, że mamy go w zespole.
I ostatnie pytanie z redakcji L K S Fans. W dzisiejszym meczu słabo wyglądali środkowi pomocnicy. Dlaczego pan tak późno starał się tutaj szukać korekt?
No to jest zdanie, z którym ja nie do końca się zgadzam. Uważam, że zarówno Antonio, zarówno Trąbka, jak i Max Rozwandowicz grali naprawdę dobre zawody. Natomiast tak jak powiedziałem, no mecz ma różne fazy, czasami zdarzają się momenty słabsze, to są tylko ludzie. Zmiany były podyktowane tym, że po prostu chciałem troszeczkę wzmocnić środek pola, z tego względu, że były takie momenty, mówiliśmy o tym wcześniej w drugiej połowie, że Arka zdobywała przewagę, stawała się coraz bardziej groźniejsza, ale głównie za sprawą stałych fragmentów gry. Ja chciałem po prostu środkową strefę wzmocnić i uspokoić, ale z gry zarówno Trąbki, Antonio jestem bardzo zadowolony. Max grał na swoim dobrym poziomie. Natomiast Kuba Tosik jak wszedł, to też było widać, że jest zawodnikiem, który potrafi tą grę uspokoić. Także uważam, że zmiany były zrobione w odpowiednim czasie i wcale nie wynikały z tego, że zawodnicy środkowej strefy grali po prostu słabo, bo uważam, że mój zespół w całości dzisiaj zagrał naprawdę dobre, poprawne zawody.
Dziękujemy, to wszystkie pytania.
Dziękuję bardzo.
Maćku, poprosimy Cię na początku o kilka słów podsumowania tego spotkania.
Na pewno to było wyrównane spotkanie, tak? Dobrze weszliśmy, uważam, w ten mecz, bo, bo gdzieś tam Arka próbowała nas presować, dobrze z tego pressingu wychodziliśmy. Może trochę nam brakowało więcej jakby tam jakości troszeczkę z przodu, tak? Gdzieś tam przy tym, przy, przy ostatniego podania, czy, czy wykreowania więcej akcji, sytuacji bramkowych, ale wydaje mi się, że w przebiegu całego spotkania remis był zasłużony, bo Arka też miała taki moment, gdzie, gdzie, gdzie nas przycisnęła i gdzieś się cofnęliśmy dość głęboko, potem się już to tak wyrównało. Dlatego uważam, że w przebiegu meczu remis jest sprawiedliwy, a wydaje mi się, że i my, i Arka to będą te drużyny, które gdzieś będą walczyły o ten awans do Ekstraklasy.
No i mamy także do Ciebie pytania z redakcji L K S Fans. Pierwsze pytanie spyta pytanie o to, jak trudno było pilnować rywali przy stałych fragmentach i dlaczego tak mało L K S zagrażał przy swoich z kolei stałych fragmentach.
Znaczy, jak widać, my nie mamy jakiegoś tam wielkiego, wysokiego zespołu, tak, fizycznego, bardziej mamy zespół niższy, piłkarski. Ja się bardzo cieszę z tego, że, że nie tracimy tych goli po stałych fragmentach, bo, bo widać, że, że to funkcjonuje. Trener Pogorzała to robi bardzo dobrze, analizuje przeciwnika. A jeśli chodzi o naszą ofensywę, no, no, no gdzieś tam czegoś brakowało zawsze w, przy tym rzucie rożnym czy rzucie wolnym. No ale też trzeba powiedzieć, że Arka miała bardzo, bardzo rosłych tych środkowych obrońców i czy, czy Kwietniewski, tak, Kwiecień środkowy po pomocnik defensywny, tak, to są bardzo wysocy zawodnicy i gdzieś ciężko nam było się przez to przebić.
Wiecie. Drugie pytanie, czy spodziewałeś się, że będzie Arka grała takim wysokim pressingiem?
Tak, spodziewaliśmy się tego, byliśmy na to przygotowani i tak jak mówię, wydaje mi się, że w pierwszej połowie bardzo dobrze to funkcjonowało z naszej strony, bo, bo, bo wydaje mi się, że wychodziliśmy bardzo dobrze spod tego pressingu. Wiadomo, że z każdego pressingu nie da się wyjść ładnymi podaniami, yy, koronkowymi akcjami, nieraz trzeba to tą po prostu piłkę wydłużyć i gdzieś zagrać na napastnika, ale, ale wiedzieliśmy o tym i zdawaliśmy sobie z tego sprawę.
Czego zabrakło, by przechylić szalę zwycięstwa jednak na waszą stronę?
Wydaje mi się, że zabrakło trochę koncentracji, szczególnie przy tej sytuacji, kiedy wychodziliśmy trzy na jeden, bo, bo, bo to była bardzo, bardzo dobra kontra i wydaje mi się, że trochę powinniśmy w chłodnej, chłodniejszej głowy przy tym, przy tym wyprowadzeniu tej kontry zachować i po prostu zdobyć bramkę i wtedy wydaje nam się, że byśmy to już dowieźli.
I ostatnie pytanie. Dostałeś czwartą żółtą kartkę, będziesz pauzować za tydzień. Czy mogłeś tego uniknąć?
Zawsze można uniknąć żółtej kartki. To jest tak, że, że na boisku po prostu jest to impuls i człowiek reaguje pod, pod wpływem impulsu, chce, wiadomo, jak najlepiej dla drużyny. Ale ja wierzę w swoją drużynę, tak, w swoich, w swoich kolegów, tak, i wiem, że obojętnie, który wejdzie, czy, czy to będzie Carlos, czy, czy e, e, Daniel Cela, tak, czy, czy, czy Max zostanie przesunięty, to, to nic się w naszej stylu gry nie zmieni i nadal będziemy dobrą drużyną.
Dziękuję, to wszystkie pytania.
Dziękuję.
Jest z nami trener Arki Ireneusz Mamrot. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Na początku poprosimy o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
Myślę, że <clears throat> wynik remisowy jest dla nas takim, no, nie chcę powiedzieć rozczarowujący, bo, bo, bo jeśli chodzi o grę, to jest zupełnie inna ocena, natomiast mm, na pewno mm, duży niedosyt, ogromny niedosyt, bym powiedział, bo, bo uważam, że o ile pierwsza połowa była wyrównana, aczkolwiek to my w niej stworzyliśmy sobie tą po stałym fragmencie chyba najlepszą sytuację w, w tej części gry, to w tej drugiej połowie naprawdę stworzyliśmy kilka sytuacji i słupek był gdzieś tam przy, przy próbie, znaczy w tę piłkę umieściliśmy w siatce, był, yy, później już był spalony, ale szkoda, szkoda tego słupka, było kilka sytuacji też po, po stałym fragmencie. Przede wszystkim graliśmy bardzo wysoko, odbieraliśmy piłkę bardzo wysoko, agresywnie i z tego, z tego na pewno mogę być zadowolony. W zasadzie w tej drugiej części, mm, poza sytuacją, która <laughs> wywołała mnie duże kontrowersje, kiedy, kiedy, kiedy mm, na dwudziestym drugim czy trzecim metrze mm, w mojej ocenie był faul na Szymonie Drewniaku. To była jedna sytuacja Ł K S-u w tej drugiej części gry, więc, więc na pewno no, no, czujemy niedosyt. Myślę, że cieszę się, jak zespół wyglądał, zwłaszcza w tej drugiej połowie, bo, bo graliśmy z silnym, mocnym przeciwnikiem, który, który, który co mecz strzela po kilka bramek i, i praktycznie, no mówię, poza tą sytuacją, którą, którą to my mieliśmy piłkę, to, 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 to nie dopuściliśmy przeciwnika do tych sytuacji i z tego jestem bardzo zadowolony. No, Na pewno mogła być lepsza skuteczność, bo, bo zwłaszcza po tych stałych fragmentach pod koniec meczu mieliśmy kilka sytuacji, uderzaliśmy chyba trzy razy głową i zawsze tam gdzieś troszeczkę nam brakowało, żeby w bramkę trafić, a, a, a nieźle to wyglądało. Mówię, no to, to też, też szkoda tej sytuacji z tym słupkiem, bo Młynek się fajnie zachował, bardzo dobrze uderzył i myślę, że, że to byłaby bramka i te kilka centymetrów zabrakło. Szkoda, szkoda, że Markus dotknął tą piłkę, bo myślę, że to on był na spalonym, nie, nie Julek Letniowski i tak nam się wydaje z ławki, oczywiście tego na wideo jeszcze nie, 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 nie widziałem i, i to spowodowało, że, że, że bramka jest nieuznana. Myślę, że, że przede wszystkim trzeba teraz yy, zrobić wszystko, żeby zespół yy, tak grał w kolejnych spotkaniach, bo, bo to jest bardzo ważne i żeby tą grę, zwłaszcza z drugiej połowy, bo choć uważam, że cały mecz był niezły w naszym wykonaniu, a druga połowa naprawdę była dobra i to trzeba przełożyć na następne mecze.
Dziękuję. Mamy pytania. Ziemowit Bójko, Sportowa Gdynia kropka p l. Pytanie pierwsze. Co się stało ze skutecznością Arki w drugiej połowie, nie licząc nieuznanej bramki? Malarz praktycznie ani razu nie zagroził, zagrodził piłce drogi.
Ja myślę, że nasz bramkarz nie miał ani jednej interwencji poza tą kontrowersyjną, więc, więc też trzeba trochę patrzeć obiektywnie. Stworzyliśmy kilka sytuacji, już mówiłem o tym na początku i na tym zakończę.
Drugie pytanie. Wydaje się, że niewykorzystany jest po raz kolejny potencjał Kamila Maska. Obrona Ł K S kilkakrotnie wysoko podchodziła, aż się prosiło podanie za plecy. W meczu pucharowym pokazał, co potrafi. Od tej pory nie miał już takiej szansy. Jakie jest zdanie trenera na ten temat?
A kto to zadał pytanie, bo nie słyszałem?
Pan Ziemowit Bójko, Sportowa Gdynia.
Ja bardzo bym go prosił, żeby przyszedł na trening, pomoże mi zrobić trening taktyczny, bo widzę, że wie więcej niż zespół, więcej niż ja, więc tyle.
Okej. Ostatnie pytanie o incydent przy ławce, o co tam poszło?
Nie wiem, o którą sytuację chodzi. Mieliśmy, mieliśmy pretensje o, o jakiś faul pewnie. Nic tam się takiego nie wydarzyło. To są normalne, normalne rzeczy. Piłka to jest, to jest grom emocji i wiadomo, że gdzieś tam na ławce te emocje są zawsze. Nie tylko na boisku, nie tylko na trybunach, ale gdzieś tam pod koniec meczu, kiedy ten czas, kiedy już to zmęczenie takie psychiczne też jest większe, to te emocje gdzieś tam się udzielają wszystkim i, i widzieliśmy, że zespół dobrze gra, dobrze funkcjonuje. Potrafiliśmy zepchnąć, tak jak powiedziałem wcześniej, Ł K S w drugiej połowie do, do defensywy, co jeszcze się do tej pory nikomu nie udało w tej lidze i, i na pewno na to patrzymy w ten sposób. No, szukamy bardziej pozytywów w tym, w tym, w tym spotkaniu, jak, jak tych rzeczy, rzeczy, rzeczy negatywnych i, i trochę takie przykre takie pytania, bo, bo, bo że my nie wykorzystujemy Kamila. Myślę, że Kamil dostał kilka piłek w pierwszej połowie i, i to, to przy, przede wszystkim później już decyzję podejmuje, podejmuje Kamil. No, dla mnie się liczy, liczy cały zespół i to, że ktoś nie dostaje piłki, to nie znaczy, że ktoś mu nie chce zagrać, tylko przede wszystkim się liczy ruch tego zawodnika i jak on go w odpowiedni sposób i taj, odpowiedni timing będzie, to zawsze tą piłkę, tą piłkę dostanie. A takie po prostu proste stwierdzenie jest, że, że komuś nie chce się zagrać i myślę, że Przede wszystkim zmiana Markusa, który wniósł dużo ożywienia do zespołu, pokazała, że, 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 że po to mamy też ludzi na, na ławce i po to mamy zmienników, żeby, żeby oni napędzali grę, więc, więc Kamil to początek meczu miał, na pewno był aktywny, miał dobry, później też trochę pytający zapominają, że na boisku jest drugi zespół, że tam nie ma wbitych Brazylijczyków czy, czy, czy pachołków i możemy sobie robić coś, że tam jest przeciwnik, który też reaguje na to, co się, co się dzieje, koryguje ustawienie. Jeżeli jest taki zawodnik szybki, no to, to, to ja, ja, ja nie, tak na gorąco, no to przecież jeżeli L K S w drugiej połowie grał trochę niżej, bo, bo, bo myśmy gdzieś tam wyżej graliśmy, no to, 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 to gdzie ta przestrzeń za plecami była? No chyba za, za, za bramką Arka Malarza.
Okej, trenerze, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Jest z nami Juliusz Letniowski. Witamy Cię serdecznie.
Witam.
Julek, wróciłeś po pauzie za kartki i mogłeś być bohaterem tego meczu. Poprosimy Cię o ocenę, jak to wyglądało Twoimi oczami z boiska.
No na pewno uważam, że zagraliśmy dobry mecz i, i, i po tej drugiej połowie jest spory niedosyt i, i na pewno duży szacunek dla drużyny za to, jak wyglądaliśmy, jak potrafiliśmy kreować sytuację i na pewno zdominowaliśmy L K S i byliśmy lepszym zespołem i, i mówię, szkoda, szkoda tych sytuacji, szkoda tego spalonego, ale mówię, taka jest piłka. Myślę, że jak będziemy tak grali jak w drugiej połowie, to potrafimy wygrać każdy mecz i, i nie musimy się nikogo bać. Tylko mówię, no brakuje troszkę szczęścia i może czasem skuteczności, ale, ale no na pewno, na pewno trzeba wyciągać te pozytywy i w, tych drugiej, w tej drugiej połowie było ich na pewno więcej niż, niż jakichś mankamentów.
No właśnie, na pewno spodziewasz się, tak jak i wszyscy zawodnicy, że w tej chwili po tym meczu w mediach już będzie taka mała wyliczanka, trzeci mecz bez zdobyczy bramkowej. Na początku w tych pierwszych meczach strzelaliście sporo bramek, także ty. No jak uważasz, czy, czy to kwestia właśnie przeciwnika, tych spotkań, które były poprzednio, no mecz wyjazdowy na zero zero, wcześniej porażka z Tychami, teraz bramka nieuznana, więc de facto no, można powiedzieć, że zawsze było blisko, ale czego czegoś brakuje. Jak to przełamać?
No myślę, że jak to przełamać, po prostu <laughs> najlepszą okazją jest najbliższy mecz ze Stomilem. Mam nadzieję, że tam strzelimy, strzelimy jedną bramkę minimum więcej od przeciwnika i, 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 i w końcu wrócimy do tego, co było wcześniej. No mówię, tak jak dzisiaj brakuje nam szczęścia, myślę, że, że każdy, kto zna się na piłce choć trochę, to, to widział, że te sytuacje były. No i czasem tak w piłce bywa, że po prostu no piłka nie jest grą sprawiedliwą i, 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 i tak jak był ten spalony, nie wiem, pewnie był, jak sędzia gwiznął, ale, ale mieliśmy też dużo innych sytuacji. Mogliśmy pewnie lepiej, lepiej wykorzystać, zachować zimną krew, ale no, no, no taka, taki jest futbol i, i trzeba wyciągnąć wnioski i w następnym meczu strzelić te bramki.
Dziękuję w takim razie, powodzenia życzymy Tobie i drużynie.
Dzięki.